Dzień dobry, witam wszystkich miłośników, sympatyków gołębi pocztowych i nie tylko. Właśnie dojeżdżam na działkę do moich gołąbków. Obraz się będzie czepał, no bo wiadomo, czym ja jedną ręką telefon. Tu już jestem na miejscu. Siedzą tam gołąbki. Siedzą. Czekają na właściciela. Pójdziemy im zaraz dać jeść. Nie chce się nawet z auta wychodzić, jest -1, zimno jak piernik. No ale co, nie powie się gołębiom, że się im nie dojeść, bo święto czy zimno. Zaraz tam idziemy. Ach, idziemy. Ale wiatr. Wczoraj jeszcze lał deszcz, a po południu już nasypało śniegu. Jak tam czempiony? Dobra, idziemy co zrobić jeść. Woda pewnie będzie zamarznięta. Dobra, co im dzisiaj domy? Domy im tak. Tu mi jeszcze zostało oleju lnianego trochę, chociaż się już wypierzyły. Ładnie się popierzyły. Tu jeszcze mam olej czosnkowy. Dam im tego, mi się wydaje, oleju kujawskiego. No i nasypię tu za chwilę karmy, wymieszam to i pójdą drożdże piwne. Dobrze, przygotuję se to. Dobra, tu troszkę doleję. Ile to jest troszkę? To jest wystarczająco. Dobra, muszę to wymieszać. A jedną ręką to jest taka robota. A troszkę tych drożdży domy. Dobra, wsypałem im tam do karmnika. Idziemy popatrzeć, jak jedzą teraz. Jedzą se teraz we wolierze na polu.
Zdrowe gołębie widać. No, jest koło 40, czy nawet ponad 40. Nie mogę się doliczyć. No, ale tyle mi wystarczy. A nie ma tej atrakcji w zimie, że to nie fruwo, człowiek nie popatrzy. No. Ino siedzą pod zamknięciem. No, ale tak chociaż sobie wyjdą tu na wolierkę na świeżym powietrzu. No. A już się nie mogę doczekać kwietnia, maja, żeby to wypuścić, żeby popatrzeć, jak to fruwo. To jest atrakcja, no a w zimie to jest takie no, karmienie i no i siedzą se. Co niektórzy puszczają przez zimę, no ale to by tu jaszcząb wybrał. Na razie jest jak jest. Siedzą se, jedzą se. Idziemy do gołębnika. Co tu słychać? No. A tam se siedzą wszystkie na polu. Wcinają. Skończyła się karma już pierzeniowa, już nie daję słonecznika, już nie daję siemia lnianego, bo się ładnie gołąbki popierzyły. Jest połowa stycznia. Teraz będę im dosypywał troszkę jęczmienia, bo widzę, że są przekarmione tą kukurydzą i pszenicą, tak żeby troszkę spadły na wadze. A wszyscy pokazują odchody, no to ja też pokażę. No coś takiego, no ładne kuleczki zwięzłe, zdrowe gołąbki. Jak na razie, oby tak dalej. Naprawdę nie było żadnych jakichś tam chorób. No, w każdej celi.
No i co powiem więcej, no. Tak się nagrywa ten filmik, żeby coś było pooglądać, no bo nie ma co powiedzieć, no nie ma co. Zima jest. No i musi być, no musi to wymrozić. A dobrze, że jest, niech mrozi, bo przynajmniej te zarazki to wszystko wymrozi. Jak tako zaś ciapa leje i ciepło, to też jest niedobre, bo i się gołębie porzą i no. Dzisiaj nawet dość tak tu spokojnie jedzą, bo nieraz jak im wsypię, to tu ino wylecą, popatrzą, czy nie ma nic na polu. Jak jest jaszcząb, to zaraz do środka uciekają. Albo nieraz też tu jedzą, a jak ino przeleci, to wszystkie w środku siedzą. Tak tu atakują jastrzymbie. Woda. O, lód. Idę im nalać wody. Dobra, na razie. Tak tu nieraz w zimie obejdę wkoło gołębnika i patrzę na śnieg, czy nie ma jakichś śladów kuny albo jakich szczura czy czegoś, ale nie ma nic. Czyściutko tu jest. Czyściutko, nie ma nic. Kurczę, ale zimno, nie idzie utrzymać telefonu w rękach. Dobra, popatrzymy jeszcze tu, jak tam. Zjadły wszystko. No zjadły. A coś tam jeszcze dziubią, troszkę pszenicy chyba zostało. A jeszcze im troszkę sypnę, bo daję raz dziennie, także sypnę im jeszcze trochę. Dobra. Was pozdrawiam wszystkich. No i w tym nowym roku, żeby dobrze się gołąbki hodowały, chowały znaczy się, i żeby jakieś młode poszły na loty, dobre okazy. Także do zobaczenia, do usłyszenia, na razie.